Dzień dobry, witam Was w sali nawigacyjnej, gdzie będę chciała trochę Wam przybliżyć kierunek, jakim jest technik nawigator morski. To może na początku, kim tak naprawdę jest nawigator i co robi na statku. Nawigator jest to osoba, która odpowiada za bezpieczne przejście statków z punktu A do punktu B. W naszej szkole uczymy się takich przedmiotów jak astronawigacja, meteorologia czy łączność morska. Na początku, gdy przyjdziecie do naszej szkoły, będziecie się uczyć na tradycyjnych mapach. Na przykład oddziaływania wiatru i prądu na statek, będziecie uczyć się tworzyć własne trasy statku. Małą namiastkę bycia na statku daje nam także symulator. Pierwszy monitor odpowiada za wizualizację. Możemy pływać tutaj różnymi statkami, bo tak naprawdę po naszej szkole będziecie mogli pracować na przykład na kontenerowcu, na masowcu, nawet na statku rybackim. Oprócz tego po naszej szkole bez problemu znajdziecie pracę na przykład w Marynarce Wojennej czy Straży Granicznej. No, opcji jest naprawdę dużo. Kolejną świetną rzeczą jest to, że pracując na statku, tak naprawdę zwiedzacie cały świat. Dlatego także na takim symulatorze możecie pływać po portach w Gdańsku, Gdyni, Sydney, Hongkongu. Przechodząc dalej, mam wam do pokazania kolejne urządzenia. Tutaj mamy radar. Radar jest takie urządzenie, które pokazuje nam, czy w pobliżu mamy jakieś inne statki. Czyli w sumie odpowiada za bezpieczeństwo na morzu. W piątej klasie będziecie mogli zrobić kurs na ARPę, czyli po prostu, żeby obsługiwać takie urządzenia. Oprócz tego są inne kursy ECDIS, czyli mapy elektroniczne, które Wam zaraz pokażę, kurs motorowodny, kurs żeglarski. Oprócz tego będziecie mieli zapewnione przez szkołę wszystkie potrzebne dokumenty do pracy na statku, czyli między innymi ITR-y, kurs bezpieczeństwa czy książeczka żeglarska. Dzięki temu po naszej szkole nie musicie iść na studia, tylko możecie iść od razu pracować na morzu. Tutaj jest mapa elektroniczna, czyli w sumie taka sama mapa jak papierowa, tylko że w komputerze. Możemy tutaj wirtualnie sobie tworzyć trasę, widzieć nasz statek, no i odpowiada za takie bezpieczeństwo. Tutaj widzimy wszystkie urządzenia, którymi obsługujemy statek, na przykład echosonda czy autopilot. Ostatnią rzeczą, którą chciałabym Wam pokazać, jest nasz najnowszy symulator.
Tutaj możemy się już poczuć naprawdę jak na prawdziwym statku. Głównie uczymy się tutaj manewrowania, bo na statku, jak wiadomo, nie jest tak jak w samochodzie, że kręcimy ster na prawo i statek automatycznie skręca. Duże statki, takie jak na przykład ten masowiec, mają to do siebie, że promień skrętu jest naprawdę duży. Myślę, że to wszystko, co chciałabym Wam powiedzieć. Myślę, że kierunek jest naprawdę ciekawy i zapraszam Was do tej szkoły. Mam nadzieję, że z niektórymi z Was będę mogła się zobaczyć we wrześniu.